Spółka Sundragon, spółka akcyjna, jest właścicielem trzech głównych spółek, czyli R S Y, spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, Bizgate Aviation oraz K pięćset. Wszystkie spółki zajmują się technologiami, rozwojem nowych technologii i wdrażaniem je na rynek. Największym zadaniem obecnie tutaj również na targach M S P O w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jest prezentowanie kompetencji, e, spółki R S Y, która specjalizuje się w usługach i remontach silników wysokoprężnych, głównie dla potrzeb wojskowych, zaczynając od silników czterocylindrowych do silników V dwanaście, które są głównymi elementami wyposażenia pojazdów wojskowych, transporterów opancerzonych, jak również czołgów. W związku z obecną sytuacją, która pojawiła się na rynku i potrzebach wsparcia również naszych sąsiadów, mamy zamówienia również, e, z, spod zagranicy naszego kraju. Wykonujemy remonty w bardzo szybkim tempie, z du-, dużą jakością i dostarczamy do naszych klientów. Obecnie pracujemy nad kontraktami również i złożenia naszej oferty szerzej, czyli poza granice wschodnie, również na, na Europę. Oprócz silników wojskowych również remontujemy silniki do obsługi, e, kolei, e, powerpacki, które pozwalają na, e, odzyskanie siły i mocy, e, gotowości do pracy zgodnie z parametrami wyjściowymi fabrycznymi. Doświadczenie firmy od wielu lat, e, wywodzi się z obsługi i serwisu, e, silników, e, wysokoprężnych dla rolnictwa, również dla pojazdów, e, e, siodłowych, cywilnych. To doświadczenie, które w M T U pozwoliło na uzyskanie certyfikatu, które wykorzystujemy dla usług związanych z remontami starych silników. E, oczywiście wiele tych silników występuje zarówno po zachodniej i po wschodniej stronie naszej granicy. Uzyskaliśmy certyfikat oprócz M T U również si-, e, A Q A P, który pozwala na usługi dla wojsk poza granicami kraju. Dodatkowo również mamy, e, uzyskaną koncesję Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, która pozwala na obsługę wszystkich pojazdów wojskowych, których ta koncesja dotyczy. To zaplecze techniczne pozwala na wykonywanie tych prac z tego względu, że większość zakładów przy transformacji ustrojowej i systemowej w kraju niestety nie przetrzymała tego czasu. Firma w Iławie R S Y w związku z tym, że nabyła rozpadających się spółek, e, hamownie, narzędzia do pracy, pozwala na to, że do tysiąca pięciuset koni możemy te silniki po naprawie wyhamować i sprawdzić parametry pracy. To nam pozwala na to, że wejście na te rynki również wschodnie. Ostatnio wykonaliśmy pierwsze zamówienie dla, e, dla naszych partnerów ze wschodu. Jak wspomniałem, przygotujemy w tej chwili, bazując na naszym doświadczeniu i kompetencji zespołu, ofertę na Bliski Wschód i na kraje europejskie Europy Zachodniej. Także doświadczenie i narzędzia i zdobyte kompetencje przez zespół i pracowników pozwala na, e, bycie zauważalnym na tym rynku. Jesteśmy tu po raz pierwszy na targach M S P O, ze względu na fakt, że sytuacja geopolityczna Jakby wy, wymusza na nas również zmianę orientacji produkcji i usług w stosunku do tego, co było jeszcze parę lat temu, gdzie głównym odbiorcą był rynek cywilny bądź też rynek rolniczy.